Czy twoje serce jest naprawdę tak sprawne, jak myślisz?
Wystarczy tylko jedna minuta ćwiczeń i jedna minuta odpoczynku, żeby to sprawdzić. Żeby sprawdzić, czy nasze serce jest jak u sportowca, czy może już potrzebuje pomocy.
Badanie opublikowane w New England Journal of Medicine wykazało, że u osób, które tętno nie spadło o co najmniej dwanaście uderzeń w pierwszej minucie po wysiłku, mają aż cztery razy większe ryzyko przedwczesnej śmierci.
Niskie H R jest związane z większym ryzykiem chorób serca, wyższym ciśnieniem krwi, problemami metabolicznymi i cukrzycą, nawet większym ryzykiem śmierci w ciągu kilku lat. Dlaczego tak jest?
Dlaczego? Ponieważ jeżeli twoje serce nie jest w stanie szybko się regenerować po wysiłku, oznacza to, że twój układ nerwowy nie działa dobrze, że serce szybko się nie regeneruje.
sto siedemdziesiąt mam.
Ile?
sto siedemdziesiąt.
Ile masz?
sto siedemdziesiąt jeden.
Jak jest?
sto siedemdziesiąt sześć. Dobra, sto osiemdziesiąt.
Dobra. Dobra, i teraz zaczynamy minutkę, czekamy, żeby zmierzyć, jakie będzie tętno u Wiktorii za dokładnie minutę. Już mamy siedem sekund. Wiktoria zaczynała od stu osiemdziesięciu tętna. E, sto osiemdziesiąt sześć miałaś?
sto osiemdziesiąt sześć mam nagle.
Dobra.
Teraz mam. O, nie. Najgorsza była kolka.
Ja mówię, już jest stop. Ile masz?
sto pięćdziesiąt dziewięć.
sto pięćdziesiąt dziewięć, ok. To mamy sto osiemdziesiąt sześć minus sto pięćdziesiąt dziewięć to jest dwadzieścia siedem, czyli masz bardzo, bardzo dobry wynik. Pomiędzy dwadzieścia a dwadzieścia dziewięć to jest wynik bardzo dobry. Powyżej trzydziestu, jeżeli byś miała ten e, heart rate recovery, mhm. miałabyś doskonałą regenerację e, sportowca tak naprawdę. Także gratulacje. Gratulacje.
Dzięki, było warto, ale było ciężko. Dawaj teraz ty właśnie.
Dobra.
Zobaczymy, jak tobie pójdzie.
Mamy na początku, jak chcecie sobie to zbadać, to żeby nie było żadnych kontuzji czy innych takich rzeczy, żeby też naturalnie ten y, układ krwionośny, układ, układ sercowo-naczyniowy, żeby on się też rozruszał i było to bardziej takie miarodajne, to dobrze sobie zrobić te pięć dziesięć minut y, rozgrzewki. sto pięćdziesiąt siedem tętna, sto sześćdziesiąt siedem, ale nie wiem, tu więcej można? sto siedemdziesiąt cztery. Start!
No dobra. Start! Dobra.
On nawet sto osiemdziesiąt osiem teraz mi zrobił. W pewnym momencie. Teraz dopiero zaczyna spadać. Jest jeszcze raz, powtórzymy, dobra? Ostatni raz. Uuu!
Stop!
Dobra, start. I minutę. Wracamy z podsumowaniem. <laughs> Jak widzicie, Sylwek jest dopiero po, więc ja powiem, mi wyszło dwadzieścia siedem, jest to bardzo dobry wynik.
Tak, zrobię.
Sylwkowi wyszło dwadzieścia jeden, co też jest świetnym wynikiem.
Tak, jak najbardziej. To są bardzo dobre wyniki. Sprawdzaliśmy, naprawdę poświęciliśmy się, bo ja...
Sylwek dwukrotnie, tak dla weryfikacji, więc wow.
Wiktoria miała kolkę i też, też ledwo bardzo też się poświęciła.
Dlatego róbcie to z rozwagą, przede wszystkim z rozwagą.
Tak, ale mamy z czego jak gdyby ćwiczyć, żeby wejść na ponad trzydzieści e, H R, czy tam wskaźnik, bo tak ja nie mówię i pójdzie ten.
Tak. Mhm. Także super Ci poszło, brawo.
Super, mamy to.